Yo, siemano, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Brookhaven. Nie wiecie co to jest, ale subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał, to niedługo 15 subskrybentów. A ja już tłumaczę, o co w tej grze chodzi. To jest jak prawdziwe życie, ale w Robloxie. Tam jest jakiś... Chwila, zobaczę nawet. Tu jest ban. Chwila. Ścięło mi trochę, chwilunia. Chyba dużo osób gra. Tu Rockstar, jakieś ubrania. Fener, nie wiem, co to jest. No. No i co, będziemy grać. Ja wiem. Wezmę sobie jakiś pojazd. Tylko może ja, jaki? O, wiem jaką brykę. Taką brykę sobie weźmiemy. A co tam? A co mi tam? Taką se brykę. Nie no, żartuję. Widzowie, spokojnie. Spokojnie. Autobusikiem. Autobusik lepszy. O, patrzcie jaki. A nie, to nie jest autobus. Jest taki kempingowy. Dobra. Nie no, też żartuję. Nie będziemy. Jak tu autem dać pojechać? Dobra, weźmiemy sobie sportowy atom. Podwieźcie? Nie, nie podwieźć. Pojedziemy, nie wiem, w tamtą stronę. Trochę jak wariat jadę, ale udawajcie, że tego nie było. <laughs> Dobra, jedziemy gdzieś na górkę. O, a jaka willa. Jaki tu numer? 11. A tu 16, dobra. Tyłem. Tylko łamie prawo, ale niech będzie. Czego się nie robi dla widzów? Domek numer 15. Tak. Dobra, i jaką by sobie tu chatę wybrać? Czekaj. Coś tam.
Dobra, nie będziemy już do niej pisać. O, Milena. Cześć, Milena. Ja. Dobra. Dobra, jaką chcę tu chatę wybrać? A se taką wybierzemy. A co? Co jej? Dobra, nie wiem. O, ale fajna chata. Łoty. Tak. Chodzimy. Że nie, wiem. Gdzie moja bryka? Otworzymy se garaż. Auto. Moje autko. Czekajcie, żebym nie wjechał. Wjeżdżę. Czekajcie. Muszę ucelować, żeby nie walnął w pralkę. Dobra. Wysiadka. Odprowadzę was. W sumie sam nie wiem, jak ta chata wygląda. Tu mam jabłuszko. Bananik. Dziewczyno! No, fajnie. Jak ona mi zabierze auto, będę wściekły i to na maksa. Dziewczyna, zejdź. Dziewczyna! Nie mogę wyjechać. O! Wywalimy. Chociaż tu policjant jest. Dziewczyno! Sio mi stąd. Zamknę drzwi. O, ty, nie wyjdziesz, cwaniaku. Cwaniak, co mi dom chce okradł. No, kliknąć w ciebie nie mogę. No jaki cwaniak?
O, ale fajny domek. Gościu, wyjdziesz mi stąd? Cześć. Co chcesz? O ty dziadzie. No gościu. Wyjdź mi stąd. A, świetnie. Po prostu dziękuję. Gościu mnie obrabował. O jest. Gościu, wejdź. O, o, o. No i wywalony. Było cwaniakować. Ciekawe, czy on zabrał mi te pieniądze. Oby nie. Oby nie, oby nie. Chyba nie okradł. Znaczy okradł, ale chyba nie ma przy sobie akurat. Nie ma nikogo? Nie ma. O, ale cwaniak. Jak to teraz? Pozbyć się laserów. Czekajcie. Nie wiem. Jakby nazwać swoją chatę. Wiem. Ciekawe, czy to będzie działać. O, już nie działa. Nazwa. Nie dom youtubera, tylko dom YouTube. Dom YouTube. Dom milionera. Kurczę, po angielsku trzeba. Dobra. Chwilunia. Ja muszę tylko coś zobaczyć. Chwilunia. Jeszcze chwila. Sekundka.
Chwila. Chwilunia. Dobra. Teraz wstawiamy. Na taki kolor. A co tam? To znaczy, że to jest dom moich fanów. A jeśli chcecie wstępować do tego, to zróbcie takie coś, że napiszcie mi powiadomienia. Napiszcie mi powiadomienia. Później jak znajdziecie mnie, dołączycie do mnie, to napiszcie na czat, jestem twoim fanem. I jak będzie mój dom, no to po prostu mieszkam pod, jeszcze raz, mieszkam pod 15, tak zawsze raczej będę mieszkał pod 15 albo obok będę mieszkał i po prostu ja was puszczę, tylko musicie napisać, ja będę sprawdzał nazwę, więc uwaga. No, a ja dalej będę oprowadzał was po mojej chacie. Po mojej chacie, rogacie. No, tutaj, albo dobra, otworzymy tego, chyba nie ma złodzieja już. Tu zamkniemy. Tu mamy safe, jak widzieliście, tutaj można rozpalić ogień, kominek. Tu mam ten, tylko nie podglądajcie teraz. Myju, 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 myju. Tu prywatność obowiązuje. Dobra, umyję sobie rączki. Tu chyba prywatności już nie ma. Można wziąć sobie szczotkę, poczesać się. Ale ja nie chcę poczesać. O, jest też szczotka elektryczna. Myju, myju. Ciu. Patrzcie teraz. Myju. Czekaj. Myju, myju. Psiu. Myju, myju. Psiu. Myju, myju. Psiu. O, na lustro dam. Dobra. Dalej. Tu są jakieś takie pokoiki. To, o, tu to drugi taras.
A jeśli chcecie, żebym miał inny domek niż teraz, chociaż ten mi bardzo się podoba, tam jeszcze mam ten, wiecie. <laughs> No. Jeśli chcecie, żebym zmienił, to musicie dać łapę do góry i subika, bo jak nie, to ja spadnę z dachu i się zabiję. A co? Jak nie dacie teraz łapy do góry, to skaczę z tego dachu. Uwaga, skaczę. 3, 4. Au, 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 ale mnie boli. Ała, au. Czekajcie, muszę zadzwonić. Au, ale mnie boli. Au, ała, au. Ojejciu. O, jak boli. O, wszyscy selfie. Halo, halo? Tak? Przed moim domem. Jak nie? Muszę pojechać? No, no, no dobra. Dobra, ała. Widzowie, muszę pojechać, bo pan doktor właśnie zadzwonił, powiedział, o, muszę wstać. Powiedział, że muszę przyjechać, bo nie obsługują teraz. O, o, powolutku. Się zamknie, się zamknie. Au, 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 ale boli. El robakakas? O, robakakas. Coś robi, rabuje kasę? Co ja jadę po lewej stronie? Chyba właśnie od tego kręcenia się w głowie coś słabo kieruje. Oła. O, nie tędy. Au. Ale boli. Oj, nie wiem. Boli strasznie, niesamowicie. Oła. Tak, au, au, au. Ale boli. Halo? Nikogo nie ma? Muszę zobaczyć co. Ała. Coś mi się dzieje. Ała. O. X-ray. O, oby wszystko było dobrze. Ale światła. O, ale mnie nogi bolą i głowa mnie boli. Jak X-ray. Patrzcie, głowa. W sumie nogi tutaj nie, ale też głowa mi, nogi mnie bolą. Tutaj, ała. Brzuch. Chyba coś z jedzeniem będę miał teraz nie tak. Au, au. Idę się położyć. Nie ma tu żadnego doktora. Dobra, sam siebie muszę zbadać. Ała. Czekajcie. Czekajcie chwilę.
Nie to. Muszę... Co? Dobra, nawet tak. I teraz muszę się zbadać. O. Dobra. Uwaga. O! Ojejciu. Dobra, jest tu jakiś zastrzyk, bo mnie teraz nogi bolą. Ten brzuch. Nie ma tu zastrzyków? O, może to się przyda. Słucham swego serca. Uwaga. Bum, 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 bum. Ciśnienie jest mocno podniesione. Chyba źle. O, tu też muszę się... Co to jest? O, tego mi brakowało. Uwaga. 3, 4. O! Ojejciu. Ała. O. Sala operacyjna tu jakaś, to nie. A tu co jest? O dzidziusie, to tu nie. W sumie newborn. A tu? Tu jest korytarz. No nie ma tu innych takich rzeczy. Co to jest? Guziki. O, ale się źle czuję. O, kurtyny zasłonić można, ale ja nie chcę. Ktoś mnie zobaczy. Ojejciu, ale... Coś ten zastrzyk? Pomogło mi to. Dobrze się już czuję. Jej! To tu medical. Dobra. Jak ja taki jestem, to ja zostaję szpitalem. No, nie zostaję szpitalem, bo nie da się zostać szpitalem. Ale będę pracował teraz w szpitalu. Jej, mam nową pracę, ale już jeszcze troszkę boli mnie. Ała. O, on mnie wcześniej obrabował. O ty cwaniaku. Taki. No i co? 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 No roommate. I Bunhouse. Chociaż to nie wywalę i tak. Dobra. Już się dobrze czuję. Patrzcie, jak szybko biegam. Czekajcie, coś jakieś... Motyle w brzuchu mam. Ale ja szybko... <gasps> Jak ja szybko biegam. I skaczę. <gasps> O jacie. Czy ja dostałam supermocy? <gasps> Dajcie znać, jak sądzicie. A ja nie biorę auta. Biegnę na piechotę. Woohoo! I może jeszcze pohuśtam. Patrzcie. Buju, buju.
Ło, ale mam moce! Ło! Patrzcie, jakie moce! Oj, teraz nie wyszło. Patrzcie, jakie moce! Ale umiem się huśtać. Wow! Fikołki jakieś normalnie robię. O! Ale się huśtam. Wow! O jacie. Wow! O! O, usiadłem sobie. Dobra. Stój! A, stój! Dobra, stój. Normalnie. Wiecie co? Ja się zwalniam. Ja się zwalniam. Nie chcę być tym głupim... Nie. Quit. Nie chcę być lekarzem. Tyle się rzeczy dzieje. Ja chcę być dzieckiem. Po prostu się bawić jak dziecko. Woohoo! Nie mam kąpielówek, nie muszę. Albo wiecie co? Ja mam pomysł. Tylko muszę najpierw sobie rzeczy przygotować. O! Jakaś dziewczynka. Mojego pluszaczka. Bombę na pewno. Latarkę. Co jeszcze? I lornetkę. Te rzeczy. I teraz, uwaga, zakradniemy się. I uwaga. A nie. Jednak nie. A wy co? Dobra, wiecie co? A w sumie może to ktoś być. A wy co, cwaniaki, robicie? Nie mam karty. Czekajcie. Ale się dobrze czuję. O ja. Więc mam bombę. Mógłbym obrabować to. Dajcie łapę w górę, jeśli mam to tego nie obrabować. A jeśli mam obrabować to, to dajcie łapę w dół. Nie wiem czemu tak wymyślę. A ja chyba jakąś kusę mam. Wiem, wybuchnę to, żeby pokazać wam, jak to wygląda. Ten. Oj, znikła bomba. Ale nie będę brał pieniędzy, bo jestem super bohaterem! I tu są pieniążki, można, nawet pokażę. Można je wziąć.
Wziąć, ale ja nie chcę. Patrzcie, nawet nie mam. Ja stąd wyłażę, żeby jeszcze... Ja nic nie zrobiłem. Pokażę wam. To też schowam. Uuu. I uciekam, bo jeszcze mnie złapią. I gościu mi obrabował chatę. Ha! Co teraz? Co teraz? Gościu? Co ty znowu mnie chcesz obrabować? O, jaki cwaniak. Jak wywalić z chaty? O, Bunhouse. I nie ma kasiory. O ja cię, on chciał mnie znowu obrabować. I prawie mu się to udało. <clears throat> Co jest? Dobra. A na dzisiaj to by było tyle. A, jednak nie. Patrzcie, jeszcze na koniec odcineczka. Pokażę wam, o co w tym chodzi. Patrzcie. Czekajcie. Na to zgasić. To jest bezużyteczne, ale to jest epic. Patrzcie. Można wszystko daleko widać. Patrzcie. Łakam hashtag 200, a to jest trochę dalej. Albo jest znak Brookhaven ST. Ale to w prawdziwym życiu jest trochę dalej. Albo moja gęba, a moja gęba jest jeszcze bliżej was. A wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie. Na dzisiaj to by było tyle i żegnajcie do następnego odcinka. Nara!